Widzowie, mam takie pytanie. Nie, czy kto rządza, kto by wygrał? Czy zombie, czy pomarańczowy lulek? Więc zobaczmy. Ten już bije. O nie! Zombie go ugryzł. Rys, on się zmienił, ale oczywiście się odmieni. Oczywiście się chce odmienić. Idź. Potem zombie znowu podchodzi. O, zombie coś zrobi. Bi tylko ciekawe co. Co zrobi. O, zombie się zwiększa. O, zombie się już zwiększył i nie ma już nóg. O, ugryzł go. Zmienił się. I zombie wygrał. Pa!